Adwent to czas, w którym w parafiach organizowane są rekolekcje. Zobaczmy, co w tym wyjątkowym okresie będzie się działo w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża w Kozienicach.
Ponieważ parafia Świętego Krzyża w Kozienicach w tym roku we wrześniu przeżywała misje święte, postanowiłem troszkę ubogacić ten program tegorocznego Adwentu i zamiast rekolekcji w najbliższą niedzielę siedemnastego grudnia o godzinie osiemnastej msza święta, a po mszy świętej spotkanie z panem redaktorem Robertem Tekieli, który powie nam o zagrożeniach duchowych we współczesnej kulturze. Będzie dyskusja, możliwość dyskusji także na temat zagrożeń i później wieczór uwielbienia naszej wspólnoty Galilea z Kozienic.
Ksiądz proboszcz Dariusz Sałek zaprasza też wiernych na spotkania organizowane w następny poniedziałek i wtorek.
W poniedziałek o godzinie osiemnastej drugi dzień spotkanie, najpierw Eucharystia, a potem spektakl słowno-muzyczny Zamek Wewnętrzny, mieszkania pierwsze. Ci, którzy znają troszkę duchowości świętej Teresy Wielkiej, to wiedzą, o czym ten spektakl może być, a ci, co nie wiedzą, to serdecznie zapraszam, żeby w formie muzycznej posłuchać o mieszkaniach, o których mistyczka święta Teresa pisała kilka wieków temu. Te dwa dni mają nas przygotować do wydarzenia, które zawsze jest punktem kulminacyjnym, czyli nasze pojednanie, czyli sakrament pokuty, który będziemy przeżywać w Świętym Krzyżu w Kozienicach we wtorek dziewiętnastego grudnia i na te wydarzenia wszystkich też zapraszam.